Witam serdecznie, gramy sobie i otwieramy jedno kiera. Nie napisała, nie umie przepraszać. No nic to. S G K G. Other. W ciągu sześciu lat pięć, sześć tysięcy razy, tysiąc razy, trzy razy dziennie gra. No i dobrze. I dobrze. A ja ile mam? Mam już dziewięćdziesiąt dziewięć, mam dziewięćdziesiąt osiem procent. Przecież ja wszystkie rozdania kończę. Ale mam loginsów siedemset. Powinienem pięć kierów zagrać, ale no zawistuj. W kiera. Tak, tak, ściągamy wszystkie piki. Ściągamy wszystkie piki. Uciekł mu. No to położenie bez trzech to za mało. To co ty za trefle miałaś, Hilmi? To ostatni kier przebity. O!
Ledwo bez jednej położyliśmy. A czy pięć kierów było? Z tym śmieciem weszła dwa trefle. No cóż. Z tym śmieciem weszła dwa trefle. Więc oddawaliśmy kiera, pika i trefla. Można było wygrać pięć kierów. Nisar. Ekspert z Pakistanu. No gramy, ekspercie. Gramy, ekspercie. No tam trzeci Askaro i wygra Zaro. No powinien mieć tam trochę. W Chin powinna mieć. Zbychu mi napisał. Witam ponownie. A z liczeniem kart, zwłaszcza tych, których siedem plus, to liczysz właśnie jak w przedszkolu, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. W szkole podstawowej liczą po dwie lub po trzy, czyli dwa, cztery, sześć. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co Zbychowi chodzi, ale pisz se, Zbychu.
To to jest Zbychu. Tajemniczy Zbychu, jak widać, nie wiadomo kto. Tak mi napisał, jeszcze raz przeczytam. Witam ponownie, a z liczeniem kart, zwłaszcza tych, których jest siedem plus, to liczysz właśnie jak w przedszkolu, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, w szkole podstawowej liczą po dwie lub po trzy, czyli dwa, cztery, sześć lub trzy, sześć. Ja liczę karty Zbychu, które zostały. Jak spadnie jedna, to liczę jedną. Jak spadnie druga, to liczę i drugą. A skąd wiadomo, panie Zbychu, że to spadną? Obie. No proszę, wist. Piękny. Ściągamy karo. O, nie bierzemy karowych. I nie gramy w karo, ale trzeba zagrać pika, tak, asem i zaimpasować trefla. Powinno się udać. Nie udało się, ajajaj. Karo. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, lew widzę. Mhm. I trefla. Może się podzieliły się, ale ten ci zabierze kara, biedacz. O, ten ci zabrał. Ale masz szczęście. As. As, nie impasimy. As. I wygrałeś. Tak. Trefel. A po co to? A, dobrze. Wygrała Hilmi. Pięknie Hilmi. Zbychu pisze dalej. Wszyscy brydżyści, których znam, a eksperci na pewno nie liczą w ogóle. Wystarczy, że popatrzą i już wiedzą, ile kart jest w danym kolorze. Pozdrawiam mistrza eksperta. Jakby tu powiedzieć, panie Zbychu? To pan takich mistrz, takich ekspertów pan. Oczywiście, że eksperci nie liczą. Jak to mówi, pytali się kiedyś kolegi Władka Izdebskiego. Pytali kiedyś Władka, jak to jest, panie Władysławie czy Władysławie? To i pan Izdebski Władek opisywał, Władek na ty ze mną jest od ćwierć wieku. No więc Władek mówi do mnie tak, że mnie się pytają, dlaczego panie Władku czy Władku Ty od razu kontrujesz, a Łukasz Sławiński musi po zastanowieniu. No i Władek odpowiedział, bo ja wiem, kiedy kontrować. A Łukasz Sławiński liczy Arkonę. To jest właśnie to, panie Zbychu. Co pan się tak denerwuje, panie Zbychu? Oczywiście, że eksperci... Co to jest dwa piki? Nie wiem, co to dwa piki. Jeżeli ma pięć pików z asem, to będę zadowolony. Chyba że był to transfer na kara. No nie, no na trefle mógłby być transfer. Także, panie Zbychu, bo Łukasz Sławiński liczył Arkonę, obliczał karność kontry. Ja to kiedyś wyłożę. To się nazywało, tam stosował tak zwany pióropusz od skrót. P jak poziom. I zapomniałem. R jak ratunkowość. Szy na końcu jak sztuczność. Jakby to powiedzieć, co tam jeszcze było? Pióropusz. O jak opóźnienie, P jak przewaga, a I? A I co to było? Nie pamiętam, sobie przypomnę. O. Także panie Zbysiu, powiedz pan, że tutaj źle zalicytowałem. O. Możesz pan to zupełnie powiedzieć poprawnie. Ten uciekł. A ten mi dał lewkie. Ja z karo? Nie. Askier? Ja z karo?
No puśćmy, co możemy zrobić? No i widzisz pan, panie Zbychu, trzeba zagrać na bezjednej. Trzeba było zagrać na bezjednej. Wracając do meritum, panie Zbychu, bo mówiąc obrazowo, Władek Izdebski z powietrza kontrował. Tak jak ci pana... Oni wszystko wiedzą. Mało tego, oni twierdzą, że grają to samo rozdanie już trzeci czy czwarty raz. Oni tak twierdzą, tak bezmyślnie grają. Oni grają w brydża bezmyślnie. Jak im się stworzy nowy problem, muszę negatywny jednokier powiedzieć, negat Herberta. Jak się im stworzy nowy problem, to oni nie wiedzą, co grać. I się denerwują. No zobaczymy, jak Hilmi zagra. Także panie Zbychu, ja pana komentuję, panie Zbychu, że pan sobie nie myślał, że ja pana lekceważę. No ciekawe, czy mój przyłoży konterkę. Przyłożył. Przyłożyła. A kto to jest? Oho, ho, ho, moja Zocha. Powinna mieć Asakara. Także panie Zbychu i odwrót w karo. Mhm. <clears throat> To jest piękne. Wszyscy brydżyści, których znam, a eksperci na pewno nie liczą w ogóle. No oczywiście, takich, panie Zbychu, pan gracie w brydża losowego. Wystarczy, że popatrzą i już wiedzą, ile kart jest w danym kolorze. Panie Zbychu, jakbym, ja bym panu coś powiedział. Ja tłumaczę widzom. I wśród widzów są tacy, którzy grają dużo gorzej od pana. Panie Zbychu. Damka wzięła, do wyimpasowania była damka. Nie była. Także panie Zbychu, proszę się nie denerwować. O, bardzo dobre wyjście w ósemkę.
I się nie uczą, i brydżyści są przemądrzali, nie uczą się. Jak wygląda spotkanie brydżystów przed turniejem, panie Zbychu? To wygląda tak, że staje trzech, czterech lub pięciu i następuje totalne chwalenie się. Jak wygląda totalne chwalenie się? Jeden mówi, co kto ma damę kier? Mój pokazał, moja pokazała, że ma damę kier. No dobrze. Jeden mówi, pików nie ma. O, mieliśmy grę w piki. Miałem wczoraj. Król, walet, dziesiątka, szósta, as dwójka, as dwójka, siódma, y, as dwójka, as dwójka, król, dama, trzecia i tam coś, i, i numerki. I się pyta kolegów, co byście zagrali, co byście, jak byście to otworzyli. No i koledzy milczą, ponieważ wiedzą, że żadnej odpowiedzi dobrej nie ma. Więc koledzy milczą i się mądrze uśmiechają. Ten odczeka trzydzieści sekund i mówi, co by zalicytował. Koledzy kiwają ze zrozumieniem głowami, że oni by tak samo zalicytowali. O, ten dwa bez atu zalicytował. Jak można zalicytować w tej pozycji dwa bez atu? Kontra. Tylko zawisty w trefla kuleś. No nie wygląda to dobrze. <clears throat> Potem on coś mówi, zadaje drugi problem. Oni kiwają głowami ze zrozumieniem, żeby tak zrobili. No za impasu mówię, damy trefl. I on potem się koniec jest, albo drugi myśli. Coś drugi wymyśla. O! No i dawaj w karo.
W pika to beznadziejnie, Hilmi. To Hilmi spod damy wyszłaś? No musisz mieć lewę treflową, Hilmi. O jak sprytnie, spod asa. O jak sprytnie. O! O! Patrz pan, panie Zbychu, jak nam się udało skontrować. Za pięćset. A teraz... Yy... O! Jeszcze pikową weźmie Hilmi. Także to tak wygląda. Czy trefla ma? Nie liczyłem oczywiście. Nie liczyłem, panie Zbychu, bo, bo nie zawsze trzeba liczyć. To już nie trzeba liczyć. Chcę pominąć rozdanie, bo nie ma kart. No to bezczelność jest po prostu. Bo ja mam pół talii, to chcę pominąć rozdanie. To, to jest bezczelność. Kto to jest w ogóle? I uciekł. Także panie Zbychu, Tak to jest z tego, z tymi pana brydżystami. Pan się zalicza do tych, którzy nie liczą, panie Zbychu. No to po co pan pisze o liczeniu, kiedy pan się zalicza do tych, którzy nie liczą, panie? Za panie Zbychu pan coś napisze jeszcze. Lubię, jak ktoś mi pisze. Zawsze możemy tutaj coś... Ja bym go wywalił. On mogę odpowiedzieć spokojnie, panie Zbychu. I panie Zbychu, wszyscy grają bezmyślnie tym samym systemem. Ale oczywiście każdy chce rozgrywać. No ja też enjoy it. O, Zbychu przyszedł. How do you do you, Zbychu? Zbychu chce ze mną zagrać. Panie Zbychu, no gramy. Panie Zbychu, napisałem panu Zbychu hi.